Zawsze mieliśmy w Polsce świetnych projektantów, a przede wszystkim świetnych rzemieślników. I w latach sześćdziesiątych, kiedy firma IKEA borykała się z problemami w tym, że można było dostać meble i wyprodukować te meble w Szwecji, założyciel Ingvar Kamprad przyjechał do Polski. On przyjechał do Polski, żeby szukać takich firm, które wyprodukują mu meble w, na jego zamówienie. No i tak się stało. On przyjechał do nas, do Polski, poszukał kilku fabryk, zobaczył, że mamy świetnych specjalistów, nawiązał z nimi współpracę i ta współpraca właściwie ciągnie się do dnia dzisiejszego. My mamy w Polsce bardzo, bardzo dużo fabryk. Specjalizujemy się w produkcji mebli. Jakby w skali IKEA to ta produkcja mebli to jest ogromna waga. Dlatego nie ukrywając też, część tych mebli, które nie zostały wysłane na zachód, zostały u nas w Polsce. Polacy oczywiście nie wiedzieli, że to są meble, które gdzieś są podpisane IKEA, ale marzyli o takich meblach. Widzieli je gdzieś w katalogach przywożonych czy z zagranicy, czy gdzieś u swojej rodziny, która gdzieś tam miała swoje miejsce poza granicami kraju. No i wtedy decydowali, że chcieliby, i to było ich marzenie, żeby mieć takie meble. Tutaj przykład jest słynne fotele Kontiki, które w latach siedemdziesiątych były w ogóle niedostępne, bo wtedy sklepów jeszcze w Polsce nie mieliśmy, a tymczasem e, pojawiały się w naszych domach i one po prostu były tak lubiane, że wiele osób jeszcze do dzisiejszego dnia gdzieś na strychach takie fotele może spotkać. To były takie składane, bardzo ciekawe meble, bardzo charakterystyczne dla IKEA. No i tak bardzo płynnie pokochaliśmy też ten, ten, ten design, który gdzieś zakulisowo, mimo że nie było tych sklepów, pojawiał się powolutku w naszych domach, bo on idealnie wpasowywał się w nasze realia, w nasze domy, w nasze mieszkania, które przecież nie są duże. I na początku oczywiście to była inna kolorystyka, to, to, to było trochę szokujące dla nas, gdzie na co dzień mieliśmy tylko błyszczące powierzchnie, gdzie była zupełnie inna materia dookoła. A tymczasem ten skandynawski design z jasnymi meblami, naturalnymi, bardzo często z sosną, z brzozą, z bukiem, które później z kolei jeszcze bardziej się rozjaśniały. I tutaj znowu pojawiały się meble, meble, które były lakierowane na biało, albo malowane na biało, albo surowe, które po prostu można sobie było samemu spersonalizować. To wszystko spowodowało, że tak płynnie ta IKEA w Polsce nie tylko osiadła, ale tak dobrze się zadomowiła i jest z nami do dzisiejszego dnia w naszych mieszkaniach. Polski design oparty jest na sprycie, na wykorzystaniu każdej powierzchni, którą mamy dostępną w naszym domu.
To jest też tak, że polscy projektanci myślą nie tylko o użyteczności, ale o wykorzystaniu materiałów, z którego tak naprawdę budowane są meble czy inne elementy do wyposażenia domu. My cały czas jesteśmy taką, mamy świadomość tego, że ścięte drzewo powinno być wykorzystane w całości, a może nie musimy ścinać tego drzewa, bo może możemy coś odzyskać, może możemy wykorzystać materiały, które dzisiaj są dostępne, a kiedyś nie były, no bo wiemy, że technologia też wspiera nas w tym, żeby tworzyć nowe rzeczy. I akurat tutaj polscy projektanci są naprawdę na bardzo wysokim poziomie i mamy kilku takich projektantów w IKEA, których nazwiska jak tylko się pojawiają, od razu gwarantują w IKEA sukces, to po pierwsze. A po drugie, no zawsze chwalimy się tym, że polscy projektanci wnieśli w tak dużą organizację tak wiele.